Kanalik podbija, mówi Krzysztof. Znana marka. Biorę. Gonię widzów, ścigam. Jak ten Tommy Lee Jones w ściganym ścigam. szesnasty rok. Ile dyszkę euro mówił?
Tak, można by było zobaczyć go, panie Romanie.
sto dziewięćdziesiąt siedem, sto dziewięćdziesiąt siedem przebiegu.
Są bardzo niestłuczony z dwóch.
szesnasty już się otworzył.
O.
Dyszkę euro. Ja wciąż z napojem marki Istanbul od pana Lika otrzymanym. Dankę. Pan, nie bój się go, nie bój się go. Weź te klucze do ręki, włóż sobie do środka. Nie bój się wozu. Jest zmęczony? Bo to jest właśnie jakość B M W. W automacie. Zadyszkę, no nieźle. Czy państwo szukają tanio? Pani usiądzie jakoś tu spokojnie?
No ładne siedzenia.
Rano miało nie być B M W, a się okazuje, że są zmiany, zmiany.
No.
Zmiany. <laughs> Lampa jest, kamery nie ma, parktroniki przód, tył są. Radar jest. Co więcej? Jest tu we wnętrzu gdzieś głębiej coś. Tutaj nic, tutaj nie, to nie. Tam to nie. To jednak... O cholera. To jednak nie. Zagłębie koreańskiej motoryzacji. O, piękne malowanie. Piękny kolorek. A dziewięćdziesiąt. Ale marka. My friend, dziękuję bardzo.
Same my friendy. Coś tu głębiej, głębiej. Winiale drogo. Golfik. Czarny golfik. Państwo ominęli, ja znowu znalazłem. Automacie. Krótki.
Powiedziała, że nie chce czarnego, że nie czarny.
Gdzie tam będzie, gdzie tam będzie?
Nie będzie.
Wersja stylowa, czyli lepsze siedzenia, lepsza lampa. Stylowa jest zawsze na grubszym wypasie. Martwe pole w lusterku. Kamera. To jest X C czterdzieści, right. Tato, tato.
Tak, oni mieli parę okien tej strony, już jednego nie ma.
A widzisz, jak to się wszystko dzieje szybko. Zobaczymy, co zostało. Może przesta- przestawili go gdzieś.
Najładniejszego, najładniejszego czarnego. No tego czarnego najładniejszego nie ma.
No właśnie mówimy, że poszło już chyba do ludzi.
Bo tamto było, to było to sześćdziesiątka, nie? Ono to fajną cenę miało.
Mówię, że ten czerwony jest bardziej wypasiony.
Ale...
No to czy widziałeś, tam, tam malują od razu, zaprowadź i malują. No, ale w środku to Rafonu szału nie ma.
Nie mają, nie mają. Nie mają szału, nie mają. Zakupy jadą. T dwa, T dwa.
Coś ten. Nie pamiętam, kurwa, ile tamte kosztowało. Ale to nie była jakaś. Gdzie ten Golf jest?
Kodiak srebrny.
A oni oglądali tego Golfa?
Sport, a w sporcie.
Chyba, nie?
Kodiak fajny, zapytam się pana Lika.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.